Uszanowanko składam, ja mam na imię Mariusz, to jest kanał Moja Działka Rod, a ponieważ działkę zasypało śniegiem, to jesteśmy na warsztacie, ale w tematach działkowych. Pomęczymy dalej tego Fossibota. Przenośna stacja zasilająca, która ma pojemność 2 kWh, ale w rzeczywistości tam jest 1800, co już sprawdziliśmy. I zobaczymy sobie, ile taka lodóweczka na tym pochodzi. To jest bardzo stara lodóweczka Beko, jak jeszcze do podstawówki chodziłem, to ona już służyła u rodziców w domu. Ona rzekomo bierze na sprężarce jest napisane 73 waty. I zobaczcie, pokaż tutaj teraz, ja sobie przejdę. Teraz pobiera 57 watów, no 58 tam zależy, a jak otworzę, otworzyłem drzwi, no to ze światełkiem podskakuje do 73. No i dobra, i sobie przepniemy to do Fossibota, uruchomimy dziada. Przede wszystkim to sobie wypinamy. O, plan jest taki, żeby sprawdzić, jak długo nam to pochodzi. Chyba tu. O, dobra, jest trochę... I tak, mamy 100%.
Z boczku jeszcze.
Oczywiście. Gdzieś tu chciałem pokazać. O. Jest godzina... O, zegarek nam wysiadł, jest. 9:10. No to kończymy robotę o 16:00. Przed 16:00 jeszcze zobaczymy, ile tam będzie zużycia. Ile nam tu teraz pobiera? 400 watów? Niemożliwe. No to ciekawa ciekawostka, powiem wam. Na wyjściu, a tutaj... To a zobaczmy przy otwartych drzwiach. No podskoczyło tam ze 3 waty. Nie, dobra, już spadło. Już spadło. Patrzcie, to było jakieś... Na początek nam pokazało duże zużycie, a teraz o. Teraz w ogóle nie bierze, a jak otworzę drzwi... Otworzyłem drzwi. No podskoczyło o paręnaście. No to zobaczymy, zobaczymy. W międzyczasie na pewno będzie się sprężarka uruchamiała. Jak widać, przez większość czasu lodówka nie pobiera prądu. Tu jeszcze się... Tak, zero. Także zobaczymy o 16:00. No i sobie sprawdzimy, kiedy to urządzenie padnie. Dobra, dziękuję. No i tak, na starcie co prawda dużo wzięło, ale w ciągu dnia przez większość czasu właściwie jest zerowy pobór mocy. Tylko jak się sprężarka uruchomi.
Dobra, pod koniec dnia mamy 83%. Jeszcze zostało, starczy niby na 90 godzin, ale to jak już wiemy, to jest fikcja. Zobaczymy rano, jak będzie, jak przyjdę do pracy. Dobra, mamy 9:17 dnia następnego. Także zeszło nam rzekomo 60% pojemności, zostało 40%. Niby jeszcze 10 godzin pochodzi. No, zobaczymy. O, i teraz sprężarka się załączyła, więc pobiera nam tutaj jakieś 52-53 waty. Tutaj pokazuje, ale tu nam pokazuje 59. No to patrzcie, to już jakieś przekłamanie. Ja teraz otworzę drzwi od lodówki. O. I tak. Tu nam podskakuje wtedy do 70. Ja normalnie w czasie tego testu korzystałem z tej lodówki, także to nie jest tak, że jakoś w opór jej używałem, żeby szybciej tego Fossibota zmęczyć. Także no, takie 2 dni to chyba będzie po prostu realny czas, ile to może podtrzymać. No i tak wyszło, kochani, że ja już muszę test kończyć. Prawdopodobnie siądzie to w nocy, także mnie już tu na zakładzie nie będzie. Przez półtora dnia, no wczoraj startowaliśmy po 9, teraz jest 16, no to przez te półtora dnia zeszło niemalże 80%. O, ta lodówka także na ogół nie bierze, nie pobiera prądu. A jak pobiera od czasu do czasu, jak się ta sprężarka załączy, no to to jest między 50-70 watów, no plus tam na chwilę, tu coś idzie? Nie, tu jest 0 też, no, czyli wszystko się zgadza. To już tej żarówki światełka nie liczę, bo tam ile, parę razy ledwie otworzyłem tutaj drzwi, się światełko zapaliło. No to o, jest wtedy pobór 12 watów, widzieliście. No to tyle co nic. Teraz nam tutaj mówi wskaźnik, że będzie jeszcze 22 godziny chodziło. Zobaczymy, może jutro rano przyjdę i może jeszcze będzie ta lodówka chodzić na tym Fossibocie, chociaż nie podejrzewam, ale wszystko jest możliwe. Doczłapałem się w końcu do pracy dnia następnego, 9:36. No niestety w nocy musiał paść. Ale także wiemy, że półtora dnia spokojnie taka lodóweczka na tym Fossibocie może pociągnąć.